Cześć, dzień dobry. Dzisiaj witam Was wszystkich, no gdzie? W lesie, tak, witam Was w lesie, bo dzisiaj mam dla Was takie leśne zajęcia logopedyczne. Zapraszam. Pierwsze ćwiczenie, jakie sobie wykonamy, to będzie ćwiczenie naszej buzi, ale nie tylko, zresztą zobaczycie sami. I poćwiczymy sobie z tutaj takimi kolorowymi obrazkami. To są różne zwierzaki, które możemy spotkać w lesie, tak. I uwaga, pierwsze zwierzątko, które wybieram, to będzie wilk. I uwaga, spróbujemy zrobić jak wilki. Au, au, au. Tak, otwarta buzia i dzióbek. Au, au, au. Świetnie. Następne zwierzątko, które sobie wybierzemy. Zobaczcie, to jest taki malutki miś, ale ten miś, ten mały niedźwiadek wyrośnie na takiego dużego niedźwiedzia, który nas spróbuje wystraszyć i zrobić ła! Spróbujemy wystraszyć, uwaga. Ła! Jeszcze raz. Ła! Świetnie! Następne zwierzątko, które sobie wybierzemy. To wybrałam takiego bobra i uwaga, ten bóbr pokazuje swoje ząbki i robi d, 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 d. Świetnie! Następne zwierzątko, które sobie wybierzemy, to jest sarenka. I uwaga, jak widzimy gdzieś daleko sarenkę, to nie chcemy jej spłoszyć, więc mówimy cicho, cicho, cicho. Super! Kolejne zwierzątko, nie tylko w lesie możemy spotkać gdzieś na polanie przy kwiatkach, ale też na jakiejś łące, to jest motylek. To uwaga, spróbujemy teraz zrobić motylka naszym językiem. I uwaga. Świetnie. I ostatnie zwierzątko, które sobie tutaj znajdziemy, to jest taki króliczek. W lesie szybciej spotkalibyśmy jakiegoś zajączka. I uwaga, spróbujemy zrobić taki dzióbek z naszej buzi i ruszać tym dzióbkiem w górę i w dół. I na boki. I teraz w różne strony.
Udało się? Kolejne zadanie, które dla Was przygotowałam, także jest z takimi leśnymi zwierzątkami. Tym razem mamy jeden zestaw kart, na których mamy obrazki zwierząt i drugi zestaw, na którym mamy zdjęcia. I teraz z tymi zestawami możemy zrobić dwa zadania. To znaczy, możemy na przykład rozłożyć po jednej stronie zdjęcia, a po drugiej stronie obrazki i zadaniem dziecka będzie odnalezienie takich samych obrazków. To uwaga, jesteście gotowi? Tak? No to uwaga, ja wybieram obrazek wiewiórki i szukamy zdjęcia wiewiórki. Szukamy, szukamy, szukamy. Czy jest wiewiórka? Jest! Znalazłam. Super. To teraz wybiorę zdjęcie. Wybrałam wilka. To teraz szukam obrazek, na którym jest wilk. Super. I tak dalej, i tak dalej. Albo uwaga, zakrywamy, zakrywamy te wszystkie obrazki, żeby nie było widać, co pod nimi jest. I możemy zagrać sobie w takie leśno-zwierzakowe memory. Czyli odkrywamy, ja tutaj mam zdjęcie niedźwiedzia i tutaj mam zdjęcie jelonka, nie ma pary. Mam tutaj obrazek lisa i zdjęcie sowy. Niestety mi się nie udało, ale mam nadzieję, że Wam zdecydowanie lepiej wyjdzie granie właśnie w tę grę. Do następnego zadania szczególnie polecam Wam wybranie się na wycieczkę do lasu albo chociażby gdzieś do jakiegoś ogrodu, żeby odnaleźć, uwaga, co ja tutaj mam? Takie listki, bo teraz spróbujemy zaśpiewać piosenkę o listku, który będzie spadał, spadał, spadał. Zresztą zobaczycie. Na samym początku spróbuję opowiedzieć Wam słowa i pokazywać, co będzie się działo, a później spróbujemy zaśpiewać. Uwaga! Listek, listek, mały listek. Listek, listek, mały listek, z drzewa dzisiaj spadł. Listek, listek, mały listek, co robi? Spada, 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 spada. I teraz będziemy zastanawiali się, gdzie ten listek może spaść. Może spaść nam na dłoń, może spaść nam na rękę, może spaść nam na głowę, na czapkę, tak. Może spaść nam na kolano albo na stopę. No to uwaga, próbujemy zaśpiewać. Bierzemy listek, trzymamy rączkę do góry i próbujemy powolutku śpiewać. Uwaga.
Listek, listek, mały listek, mały listek z drzewa dzisiaj spadł. Listek, listek, mały listek. Co robi? Spada. Spada, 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 spada. Gdzie? Na dłoń. Spada nam na dłoń. I próbujemy zdmuchnąć z tej dłoni. Okej. No to teraz spadnie nam na głowę. Dobra. Uwaga. 3, 4. Listek, listek, mały listek, mały listek z drzewa dzisiaj spadł. Listek, listek, mały listek. Co robi? Spada. Spada, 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 spada. Spada nam na głowę. I zrzucamy, zrzucamy ten listek, tak. Uwaga, to teraz spadnie nam na kolano. Uwaga, 3, 4. Listek, listek, mały listek, mały listek. Z czego? Z drzewa dzisiaj spadł. Listek, listek, mały listek. Co robi? Spada, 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 spada. Spada na kolano. I próbujemy zdmuchnąć z tego kolana. Udało Wam się? Tak? No to uwaga. Ostatnie tutaj będzie z czego? Z ręki. No to uwaga. Listek do góry. Trzymamy, trzymamy. Jesteśmy gotowi? No to uwaga. 3, 4. Listek, listek, mały listek, mały listek z drzewa dzisiaj spadł. Listek, listek, mały listek. Co robi? Spada! Spada, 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 spada. Spada nam na rękę. I próbujemy, uwaga. Muchamy, tak. Czyli z czego ten listek spadał nam? Z dłoni. Spadał nam z głowy. Aż mi tak daleko za mnie uciekł. Spadał nam z kolana i spadał nam z ręki. Do ostatniego zadania z tej tematyki leśnej będą nam potrzebne takie tu karty pracy, które pokazują, no tutaj jedna z nich pokazuje las, A druga pokazuje, jakbyśmy się chcieli w tym lesie zatrzymać na noc, to tutaj cały taki ten nasz obóz, który rozbiliśmy w lesie. A także potrzebna nam jest jeszcze trzecia kartka, z której możemy powycinać takie małe elementy. To uwaga, na razie tę kartkę, gdzie już są te wszystkie elementy, odkładamy, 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 a szykujemy tutaj taki pusty las. Szykujemy przed sobą, tak. I uwaga, teraz będę Wam podpowiadać, gdzie można poukładać te elementy. Więc buzia cicha i włączamy uszy. Pierwszym elementem, który będziemy musieli ułożyć, to jest taki zielony duży namiot. Bierzemy taki zielony duży namiot i kładziemy na środku, czyli między jednym a drugim drzewem. Mamy? To uwaga, następne co położymy, to obok tego namiotu położymy nasz wielki plecak z różnymi rzeczami, które wzięliśmy ze sobą. I ten plecak położymy z lewej strony tego namiotu, czyli tak trochę obok drzewa i trochę obok namiotu. Mamy? Przed namiotem położymy ognisko. Położymy ognisko, które, tak jak widzę, gdzieś tutaj mi uciekło. Kładziemy ognisko, a obok ogniska tutaj takie pianki do pieczenia nad ogniskiem. Kładziemy z jednej strony i z drugiej strony. Bierzemy słoneczko i słoneczko kładziemy z lewej strony takiego dużego drzewa. Z lewej strony. Został Wam jeszcze jeden namiot? Tak? To ten drugi namiot, taki bardziej granatowy, taki ciemno-niebieski, kładziemy obok tego zielonego namiotu, przed drzewem, obok którego są takie kamienie. Mamy? No to uwaga, została nam tutaj jeszcze przyczepa kempingowa. To tę przyczepę kempingową kładziemy za tym takim ciemno-niebieskim, granatowym namiotem. Wszystkie elementy ułożyliśmy? No to teraz możemy sprawdzić na tej drugiej karcie pracy, czy udało nam się poukładać w ten sam sposób. To zadanie możecie wykonywać tak, że właśnie mama albo tata Wam opowiadają, gdzie co położyć. Niekoniecznie w takich samych miejscach, jak tutaj jest już na tej karcie, ale także Wy możecie podpowiadać rodzicom, jak według Was mogą te różne elementy tutaj na tej kartce leżeć. A także do tego zadania możecie wykorzystać słomki i Za pomocą słomek, przenosząc za pomocą tych słomek, możecie także poukładać takie leśne, takie biwakowe obrazki. To już niestety wszystkie zadania, jakie dla Was na dzisiaj przygotowałam. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, a także polecam Wam subskrybowanie tego kanału, by być na bieżąco z przeróżnymi ćwiczeniami logopedycznymi i nie tylko. Zapraszam Was wszystkich też na wycieczki do lasu i miłych wakacji. Cześć!